Ostatni trening w Radzyminie, Wilków Radzymin. Dzisiaj uczestniczyliśmy w bratobójczej walce dwóch zespołów Wilków. Była prezentacja tego, czego się nauczyliście w międzyczasie, a jednocześnie okazja do tego, żeby pogadać o tym, co się udało przez ten sezon zrobić.
No, zgadza się, no, zdecydowanie, jeżeli chodzi o zawodników, to jest duży progres. Tak jak mówiłem na początku, oni wszyscy zaczynali, wszyscy w zasadzie z tego samego miejsca, tam dwóch zawodników miało trochę przeszłości w młodzieżowej koszykówce i to było wszystko. I faktycznie dzisiaj zrobiliśmy taki wewnętrzny sparring drużyny trzecioligowej, gdzie chłopaki zaprezentowali to, czego się realnie nauczyli. Nawet zawodnik taki, który przychodził do naszej drużyny, ustalmy fakty, nie był w stanie dorzucić do kosza za trzy, dzisiaj trafił trójkę. Kilku zawodników dużo się nauczyło schematów obronnych, bo na tym mocno dawałem nacisk, ale przede wszystkim, co najważniejsze, biegali, walczyli, nauczyli się takich podstaw, takiego basicu koszykarskiego i myślę, że to też było widać. Kilka zagrywek też zaprezentowali, ale to nie było najistotniejsze.
Ale dzisiaj było zdecydowanie widać, że Wilki to zespół, nie indywidualność, tylko zespół. Potraficie już grać zespołowo.
Tak, momentami jest z tym jeszcze problem, ale to jak na każdym poziomie, w każdej drużynie. Bo trochę jest tak też, że zawodnicy wiedzą, kiedy popełniają błędy i myślę, że to jest istotne, że w większości, a jak nie, to rozmawiamy i to też jest bardzo potrzebne, żeby był dialog i trenera, i sędziego, całkowity, tak żeby to wszystko było bez złości, bez jakiegoś tam braku takiego braterstwa, to też jest potrzebne to w drużynie, a szczególnie ustalmy w koszykówce, gdzie faktycznie ten zespół jest bardzo emanuje jakby w trakcie sezonu też. Jeśli chodzi o, tak jak wspomnieliśmy o tych planach, no to zobaczymy, jak to będzie, bo dzisiaj było dużo powiedziane na tym całym evencie. No, zakładamy to, że faktycznie ta akademia będzie wzrastała, potrzebujemy na pewno dużo pracy, trenerów i oczywiście dużo też zapału do pracy.
Ta przygoda jest jak gra komputerowa. Chcemy przejść wszystkie plansze i niekoniecznie zagrać w nią tylko raz. Także dzieje się rzeczywiście sporo. Czy wszyscy już wiedzą o koszykówce pod szyldem Wilków Radzymin, to tego nie wiem, ale na pewno z każdym dniem będzie coraz popularniejsza tu lokalnie, ale też w regionie.
Ale pozycja najstarszej wiekiem drużyny, czyli tej grającej w lidze, 7 zwycięstw w pierwszym roku, uważam, że to jest bardzo dobry wynik.
Bardzo dobrze to wypadło, jesteśmy zadowoleni. Nie robiliśmy żadnych twardych założeń sportowych, bo to był taki projekt, w który weszliśmy w ostatnim możliwym momencie, ale przyniósł dużo satysfakcji, dobrych, dobrych momentów, więc oceniamy go pozytywnie. A trener Wojtek Jurkiewicz też wniósł powiew świeżości do naszego klubu, więc sporo dobrych rzeczy przed nami.
Sprawdza się doskonale pomysł wciągnięcia w koszykówkę radzymińską Młodzież, nawet bym powiedział dzieci w nieco starszym wieku, widać, że zainteresowanie jest, widać, że rodzice przyprowadzają dzieciaki na zajęcia i to jest chyba ten kierunek, w którym chcecie iść.
Absolutnie, no, dobra kondycja fizyczna, zdrowie fizyczne są ściśle powiązane ze zdrowiem psychicznym. A kształtowanie ducha i umysłu, no to też jest ogromne wyzwanie. Jak pisał Gombrowicz, nic tak nie wpływa na ducha jak ciało, więc widzimy to, nie tylko wierzymy, ale widzimy, że praca nad sobą, praca sportowa, praca w drużynie to jest to, co sprawia, że młodzi ludzie stają się lepsi. Dzięki temu lepsze też staje się nasza codzienność, otoczenie, więc wciągajmy dzieciaki do sportu, dawajmy im możliwość rozwoju, to też jest taki no, główna przyczyna naszej pracy codziennej.
Organizacja projektu koszykówki Wilki Radzymin w Radzyminie to jest taka w zasadzie profesjonalne podejście do tematu, bo pracuje przy tym sztab ludzi.
No, zespół jest dość liczny, rzeczywiście podejście staramy się mieć jak najbardziej profesjonalne. To nie jest tak, że wszystko wiemy, ale wiemy, że są ludzie, którzy sporo wiedzą i ich zapraszamy do współpracy, więc w kolejnych tygodniach i miesiącach też w Radzyminie będą się pojawiać nowe nazwiska, nowi ludzie, nowe w związku z tym też propozycje, rozwiązania, wydarzenia, obozy i tak dalej. Także warto śledzić nasz fanpage na Facebooku, stronę internetową, która wkrótce zostanie uruchomiona i można spodziewać się wielu dobrych, ciekawych informacji.